Szok i niedowierzanie. Słuchaj, przygotowuję pierwsze specjalne wideo, które jeszcze do tej pory nigdy nie publikowałem, tak zwane wideo typu Q&A, w którym będę odpowiadał na Twoje pytania, które możesz mi zadać, na Twoje pytania, w zależności od tego, ile tych pytań masz, dotyczące czy to mojego podejścia do inwestowania, mojej strategii, czy to na temat dowolnego instrumentu, który Cię interesuje, czy jakiekolwiek dowolne pytanie związane, czy to z rynkami finansowymi, czy gdzieś tam ewentualnie z moją osobą. Zadaj teraz to pytanie, czy to w komentarzu, czy to w wiadomości prywatnej do mnie. Ja na każde pytanie postaram się odpowiedzieć w tym wideo. Serdecznie zapraszam do zadawania tych pytań, no bo to jest tak naprawdę jedyna możliwość dowiedzenia się tego, jak ja tak naprawdę inwestuję i dlaczego udaje mi się i uczestnikom moich warsztatów, i osobom, które śledzą gdzieś tam moje pozycje, czyli mój portfel, uzyskiwać ponadprzeciętne stopy zwrotu. Nie ma także pytań głupich. Ja też zadawałem i cały czas zadaję bardzo dużo pytań i dzięki temu idę do przodu, tak, bo gdzieś znajduję odpowiedzi na moje pytania, które działają, wdrażam i działam. Także jeszcze raz serdecznie zachęcam do zadawania pytania. Już wkrótce zobaczysz wideo. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.